Jechałem do Patryka, do Dzierżoniowa pociągiem. W Świdnicy konduktor, który chodził, mówił, że trzeba się będzie przesiąść do drugiego pociągu, bo coś tam, coś tam. Nie, nie słyszałem, bo miałem słuchawki. Wszystko jasne, prawda? Wysiadam. No i okazało się, że to nie jest takie proste. Na peronie przeciwnym, a w sumie na torze przeciwnym też stał drugi pociąg. I teraz oba pociągi odjechały, wjechały z powrotem na te same tory. No i konduktor mówi, że ten jedzie do Legnicy, a ten jedzie do Dzierżoniowa. A dla mnie ten i tamten nic nie znaczą, bo on oczywiście pokazywał te pociągi. Nie miałem zielonego pojęcia, do którego wsiąść, no ale na logikę, skoro trzeba się przesiąść i pociąg musiał zmienić tor, bo na przykład nie może z danego toru skręcić gdzieś, no to będzie jechał nie z tego samego, tylko z tego przeciwnego toru, prawda, na który wjechał. Więc wsiadłem w pociąg na przeciwnym torze od tego, na którym wysiadłem. No i jadę, jadę. Nagle ludzie zaczynają kupować bilety do Środy Śląskiej, która jest w stronę Legnicy. Mówię, oj, coś chyba tutaj nie wyszło, więc oczywiście wysiadłem na najbliższym przystanku. Na szczęście to był kawałek już za Świdnicą, to chyba jeden przystanek za Świdnicą, więc a, no Świdnica, ale jakieś obrzeża, już drugi przystanek.
To Świdnica w ogóle była. Tak, tak.
No i na szczęście Patryk tam pod, po mnie autem podjechał, w sumie to jego brat, którego pozdrawiamy serdecznie. Na szczęście nic się nie stało, ale w gruncie rzeczy właśnie to taka mała historyjka, która w pewien sposób obrazuje, jak wyglądają czasem nasze podróże.